Witam. Dzień dobry.
Na co ja gram?
Czemu gram Ignite'a na Fiorze? Chwila, coś mi tu nie pasi. Nie może być
A pierdolę sobie Vel'Kozem.
Conquerora grają?
Uff, Bruce mówi, że spoko gierka, nie?
No te Heroesy, no jest 6 gier, na które czekam. Commandos Origins, Indiana Jones Circle, Stalker 2, Frostpunk 2, Nowe Herosy, dodatek do WoWa, Rajdy i coś jeszcze było. Czy jakaś jedna gra. A, i remake Gothica 1.
Dawaj zagraj w Stalkera 1, żebym wiedział, o co chodzi.
Ja Stalkera 1 byłbym w stanie przejść w godzinę.
Co mówisz?
Mówię, że bym dał radę Stalkera 1 w godzinę przejść. Speedrun.
No dobra, to dawaj.
Nie wiem, czy mi się chce. W teorii mógłbym, ale nigdy nie speedrunowałem tej gry. Musiałbym sobie poprzypominać. Jestem ciekawy, ile mam godzin w Stalkerze. Chociaż nie, pewnie mi nie zaliczy, jak grałem za dzieciaka.
Znowu to leci? No co jest?
Bo wtedy na Steamie nie grałem. <clears throat>
Kikut z Płocka, co ty gadasz?
Czy mitomania to twoje hobby? Tak, ale wszystkie mity moje ostatnio potwierdziłem, że są prawdziwe według widzów. Trzymam oddech na 2 minuty 11 sekund pod wodą, a pod wodą jest dużo trudniej.
Nie, no jest tak samo.
Nie.
Czemu jest trudniej niby?
Bo ucieka ciepło z organizmu w wodzie.
Co?
I nie.
Ale ma to jakieś znaczenie? Szczerze?
Tak, tak. Musisz być bardzo zrelaksowany też. Nie możesz się w ogóle ruszać. Ktoś cię najlepiej musiałby trzymać w tej wodzie, żebyś nie wykonał żadnego ruchu, by jak najlepszy wynik zrobić. A ja musiałem trochę siły.
No to po chuj takie wstrzymywanie oddechu na niby, w idealnych warunkach. Jak to ma być umiejętność przydatna w życiu.
Musiałbym wol sobie poobczajać filmiki, jak się speedrunuje.
A grałeś tego na streamie? W jedynkę?
Przechodziłem na streamie jakiegoś zmodowanego Stalkera.
Tripla Kajsa zrobiła. Ja klasycznie.
Wiesz, tym chomikiem śmierdzącym.
Nice. <laughs> Że ciepło ucieka z organizmu. <laughs> Znakuj to. To jest nice.
No i masz lekkie ciśnienie też w wodzie, nie? Takie nawet minimalne. To też to takie wszystkie pierdoły.
No gdzie? Lekko pod wodą? Jak włożysz łeb?
Tak, tak, no tak, no.
No nie wiem, nie wiem. Musiałbym zobaczyć wody z tego, z Malty.
No wyobraź sobie, że sobie oddychasz i byś sobie położył, nie wiem, nawet kilogram na klatę.
Jak tam było.
No to wiadomo, to jest mało, nie? Ale to są zawsze dodatkowe sekundy.
Chciałbym ci wierzyć, Bruce. O nice, tam jest Nuno.
Nie. Fucking noobs. Fucking noobs. Fucking noobs. Kto jest najlepszą fiorą na polskim Twitchu?
Płuca pod wodą inaczej pracują.
Ja. Ja jestem.
Ale czekaj, jak inaczej płuca pod wodą pracują? W sensie, Bruce był zanurzony, kurwa, prawdopodobnie głową pod wodą lekko.
Nie, no ja byłem cały zanurzony w wodzie.
No tak, no cało zanurzone. Jak to inaczej pracuje? Pracuje wszystko.
Jak jesteś zrelaksowany, nic ci nie masz żadnego ciśnienia, nie ucieka ci.
Ale jak jesteś niezrelaksowany pod wodą? No kurwa, przecież wstrzymywałem oddech.
No nawet to, że ja się musiałem pomostu trzymać i zużywałem na to trochę energii, to ci zabiera dodatkowy tlen, czaisz. Musisz być w stanie dosłownie, no nie wiem, nie masz kości, zero jakichś bodźców, nie używasz siły, siedzisz totalnie wychillowany.
Chciałbym ci wierzyć.
No mówię ci serio.
Co jest, kurwa?
Kiedy Renekton od Simiwaka? Na razie nie mam ochoty grać Sznapim, Soaking. Ale nadal uważam, że jak wstrzymałem oddech tak na 2 minuty 11 pod wodą, to jest bardzo fajny wynik. A mój rekord to 3 minuty 27.
Troll.
Rekord świata to 24 minuty, no kurwa, come on. Jestem bambikiem. Ale ilu z was trzyma oddech na 3 minuty? Niewiele. No chyba, że zrobicie od tego Wim Hofa. Po części się zgodzę, po części nie, bo na przykład jest sport, gdzie ludzie schodzą na dno i siedzą tam jak najdłużej mogą. No tym głębiej, tym ciężej, nie?
No ale my mówimy tutaj, ej, wróćmy do tematu. My mówimy tutaj o tym, że po prostu byłeś zanurzony w wodzie. I tyle.
Tak, i tracę trochę sekund.
Nie na żadnej głębokości.
No tak, ale tracę sekundy, bo organizm ucieka ciepło, musi się ogrzać organizm, tracić na to energię. Jak trzymam się pomostu,
Nie wiem, czy to jest. To brzmi jak farmazon, nie? Że inaczej, że ci to jakoś odjęło jakieś sekundy, które są turbo ważne i byś miał w chuj więcej.
no organizm musi, jak się organizm wychładza, to zużywa energię, żeby go ogrzać, rozumiesz?
No rozumiem, dobra, nie, ale to inaczej. Jaki miałby być wynik, gdybyś nie robił tego pod wodą?
No przynajmniej minutę dłużej.
Haha! Haha! No i kurwa, o to mi chodziło, o to mi chodziło, o to mi chodziło, tylko o to mi chodziło jak coś.
No ale z czego się śmiesz? No przecież trzymałem oddech na 3 minuty 27 sekund.
To jest na live, Bruce.
I udowodniłbym to trzymając mordę w garnku, gdybyś mnie jakimś żartem o koniu nie rozśmieszał.
Ta, no pewnie, że tak. Jak zawsze pokrzyżowałem ci plany, rozjebałem Wigilię.
<laughs> Rozjebałeś mi święta, jak się z tym czujesz? No, come on!
Po prostu pod wodą nie miał jak oddychać, nie?
Pierdolony trzmielo.
Oszust. Umieraj.
Dawaj go! A ty warda czyść. Dobra. A nie, chwila, ty jesteś na eko.
Bruce. No ale to jest logiczne, tylko chodzi mi, ja tego spracowałem, a jaki wynik mu chodziło?
Myślę, że jakbym się długo przygotowywał, ćwiczył i na trochę rzucił palenie, dałbym radę wstrzymać oddech na 4 minuty. Jakbym ćwiczył dużo i tryhardował. I ja wiem, napiszecie XD, przecież on tylko siedzi, jara szlugi, gra w Lola, on ma wstrzymać oddech na 4 minuty.
Oj.
No fucking way, nie ma chuja. Możecie tak myśleć.
Ale Bruce, każdy człowiek jakby się wziął za siebie, to by miał lepsze wyniki w czymkolwiek. Takie pierdolenie po prostu sensu nie ma.
Nie, pod wodą nigdy nie wstrzymam oddechu na 4 minuty, no chyba żebym, nie wiem, już jako sport to uprawiał regularnie. <laughs> Myślę, że takie wstrzymanie oddechu na 5 minut to jest giga sigma pod wodą. A jak ktoś umie wstrzymać na przykład na 3 minuty oddech, pływając, nurkując, to już wow, to już dopiero giga szefito.
Skity może Bruce z Aquamanem.
<laughs> Jestem Momoa, Jason Momoa.
A kto to?
No, aktor Aquaman. Bardzo fajny aktor. Giga trollował w sądzie przeciwko Amber Heard. Spoko ziomeczek.
Czekaj, coś beczkę kręcą z siebie. Czemu?
Nie wiem.
Jason Amon-Ra?
On...
A uwierzyłeś w fake info jakieś podobno. Ja nie wiem, nie słyszałem.
Fake info? A może? Ty, nie wiem w sumie. Może?
No, a ten co Daenerys, okej, w grze Tron, no. Mega farta miał. Ała. No pokaż tego fejka z ciekawości. Z chęcią bym zobaczył. Ja walę ją w jak bąbel. Ciekawe.
Desun podkreślenie dał 8 złotych, dawno nie było hymnu.
O! Dziki, zaraz poleci. Znowu kogoś zabiłem przypadkowo.
Smolder się rekalował w krzaku.
Już dwa razy w tej grze. Okej, pokaż. Dobra, zaraz zacznę tego fejka.
Jesteś taką mątwą.
Co jestem?
Mątwą.
Czym?
Mątwa z Matrixa. Tym takim... No wiesz, o co chodzi. Mi się Vel'Koz właśnie kojarzy z postacią, z tymi mątwami z Matrixa.
A oglądasz tego Matrixa najnowszego?
Taki sobie był.
A o czym był?
Już nie wiem, czy pamiętam, no ten Smith był w jakimś innym ciele, tak jakby ja temu wrócił jakieś instynkty, nie wiem, jaka taka fabuła z pizdy, że niby ta Trinity ją jakoś się poznali, ona jakoś żyła, no nie wiem. <clears throat> Ale no średni był ten Matrix, bo mi się zawsze Matrix podobał, bo był taki szary, bury, brzydki, ponury, a ten nowy to był jakiś kolorowy, nie wiem. To jest tak, jakby wyszła nowa część Piły i kurwa, nie wiem, by były kucyki pony czy coś takiego. No nie podobało mi się to.
To dzisiaj wygrywamy. Dobra, czekaj, jest ten fake.
Komendę bilans napraw. Bilans.
Na chwilę skipnę, a czy zatrzymam?
All right, your next witness.
I didn't know we were starting yet.
Lulcia bot. Chwila, teraz tą Lulcię ogarnę.
Wait, almost got it.
Gdzie ona jest?
Perfect. Perfect spot.
Okay, could you please state your full name?
Jak ten bot się nazywał?
Yeah, I am Jason Momoa.
Mr. Momoa. So how do you know Amber?
We work together on Aquaman.
Nie pamiętam, jak zmienić te staty, ten bilans od Lulci bot.
So you work together as actors, right?
No, as janitors. Ah!
Mr.
Nie pamiętam jak, bo nie wiem, wchodzę na lulciabot.pl.
Momoa, you have to take this serious. He's not a janitor, he's actually Aquaman.
Czekajcie, zaraz zobaczę, czy mogę ogarnąć.
When you say you felt safe around Amber on the set,
Konto.
We say.
Sure, I guess.
So there was not even one incident.
Killer, jaki mam tu hashtag?
Well, I wouldn't say that.
Chyba EUW po prostu.
Why? What happened?
Czekaj.
Well, Amber and I were in the pool recording a scene, and it was just the two of us.
Potwierdź.
And she pointed at the water and said, "Look at that beautiful brown fish."
So what seems to be the issue? I'm not following.
That wasn't a brown fish.
I don't understand. Then what was it?
Well, it was, shall I say, Amber's turn?
Now, Mr. Momoa, how do you even know what that was? Did you even take a picture of Amber's turd?
Jak on mógł to wierzyć?
No, I didn't.
So do you have any evidence?
Oh, man.
Epicki skin, pool party Lulu. Teraz X dwa razy, głupi.